Siema, siema.
Three minutes to drive.
Nadaję do Was z rundy Mistrzostw Polski Offroad w R C Park Poznań. To znowu ja, znowu coś nagrywam. A dlaczego? Dlatego, że podjąłem ważną decyzję, dorosłem i przed chwilką zdecydowałem, że zostaję w jednej klasie.
Ten pomarańczowy model nie zaliczył okrążenia.
Nie w dwóch, tylko w jednej klasie, nie w trzech, tak jak <laughs> kiedyś, nie w dwóch, tylko w jednej klasie. I będzie to klasa em, ta, czyli, czyli Buggy Nitro.
Next group make ready. Group two.
Na tym się będę koncentrował, ale wystartowałem sobie
Qualification one.
Dwie i pół minuty.
jeden bieg, pierwszy trening kontrolowany, Tekno E T cztery osiem dwa zero i sprawdziło się bardzo dobrze. Powiem tak, jechałem na pakietach sześć osiemset, bashingach, tak jak wspominałem wcześniej na filmiku, w, oczywiście na cztery S, w setupie takim basherskim, czyli włącznie z, nic nie ruszałem, włącznie z twardymi sprężynami, włącznie z bashbarem, czyli takim dociążeniem sporym i z tego względu e, też troszeczkę jakby mm, no troszkę byłem ostrożny, nie jechałem na sto procent, e, bardzo fajnie tak na osiemdziesiąt pięć procent gdzieś myślę, e, wózek jechał bardzo dobrze, bardzo fajnie się zachowywał, jakby nie mam pytań, poza tym, że ten bashbar troszeczkę tam jednak przeszkadzał na tej, szczególnie na tej e, hopie tutaj powiedzmy tak zwanej dużej, gdzieś tam było to
Two minutes to drive. Positioning at eight minutes. Car one, twelve. Car three, eleven. Car six, eleven. Car four, ten. Car two, ten. Car five, six. Car seven, five. Car eight, two.
Półtorej minuty do końca.
wy-, wyczuwalne.
Dereszka, Marczyński, Grygorczuk, Klimek, Szefler, Stołecki, Kaczor, Marcin i Adam i Zych Przemek.
Natomiast tak to poza tym naprawdę, naprawdę igła. Dobrze, dobrze, dobrze to idzie. Jak słyszałem czasy, to byłem tam długo pierwszy, potem chyba zakończyłem chyba drugi. Ale generalnie też to, że no dzisiaj mało kto z nas, <laughs> generalnie garstka <laughs> osób wierzyła, że odpalimy po, po tych ulewach nocnych, a udało się, że o szesnastej już pierwsze, pierwsze starty się odbyły. No to, mm, to jest mało, stosunkowo mało startujących, mało grup, więc nadążyć z dwoma klasami, z serwisem, ze zmianą, z rozgrzaniem nitro jest, jest ciężko.
One minute to drive.
A tak czy tak, generalnie już chyba przyszła pora na to, żeby zostać w jedynej słusznej klasie, nie?
czterdzieści sekund do końca.
<laughs> Siema, siema.
<laughs> Opowiadam, opowiadam, siema, siema.
Dawid Szefler skończył.
Jak tam ci jechało?
No, coraz to lepiej. Tor jest teraz suchy, już nie tak jak wczoraj, nie?
thirty seconds to drive.
E, nie jak wczoraj, jak dzisiaj wieczorem.
Finished. Four. Finished.
Jak przy pierwszym biegu, nie?
Three.
No, ale teraz coraz to inaczej się jedzie, nie?
Zjeżdżacie już, zjeżdżacie po kolei.
Każde okrążenie to jakby nowe, nie?
No, zmieniają się, zmieniają się warunki.
Zobaczymy.
Finished.
Tak, tak.
No ale to jest jakby piękno też tego, że trzeba się dostosowywać, nie? Do tych warunków, dobrać koła.
A, a jedziemy w samej grupie, nie?
Tak, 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 no.
No to się pościgamy trochę.
No pościgamy się, no, elegancko, elegancko, no.
<laughs> No.
Ty Majako cały czas śmigasz.
Tak, jeszcze tak, ale na następny rok to
No.
Finished.
S-Worksa.
One.
S-Worksa będziesz wchodził.
Tak.
Trzeba próbować nowych tematów. A na jakim silniku jedziesz?
Positioning after ten minutes.
Co to jest?
Car one,
Korzatek.
Okej. I jak ten
Jeszcze dwa
fifteen.
silnik?
modele na torze.
Three,
Zajebiście, on już ma przeszło
Panowie, ja nie ogłosiłem
fourteen.
czterdzieści litrów.
Wow,
końca biegu. Ja
Four,
Jeszcze
nie wiem,
to nieźle.
nie był
czemu serwis schodzi
thirteen.
ściskany, a ma
z,
Car six,
kompresję jak nie wiem co, no zobacz.
z toru.
twelve.
Okej.
Nie idzie go.
Car two,
No to nieźle, no, faktycznie.
Przeszło czterdzieści.
Koniec, dziękujemy.
Z ciekawości, na jakim serwie latasz?
Eee, Power H D S trzydzieści pięć.
Czyli tak jak ja, bo tu koledzy chwalą to G T sześć, to na następcę, nie?
Tak, to ja też będę kupował, ale te od trzech lat chodzą.
Ja też, no. Może jakiś incydentalny jednak.
Kaczor Adam, zapraszam do siebie.
Dobra, idę zobaczyć tam trochę dalej, dzięki.
I Norbert.
Akurat skończyła się, e, skończył się bieg jednej z grup bagusów. Tutaj idzie czołowy, jeden z najlepszych zawodników w Polsce.
Tradzi.
Kupujesz to koło ode mnie?
No myślę cały czas.
No.
Czekam, czekam na specjalną ofertę, wiesz.
No to chodź, od razu ci dam.
A jakie są te, a te używki jakie ty masz jeszcze?
Co będziesz myślał tyle?
Żebym się na tym przejechał.
Raz jechałem, jeden bieg stary, one mają dziesięć minut, patrz, tu leżą.
Chciałbym się na nich, a za używki ile chcesz?
Wszystko tak jak jest, po dwieście pięćdziesiąt za komplet, trzy komplety po dwie i pół stówy. Jak za darmo.
Kurwa, idę słuchać, no mówię.
Wiesz? No. Bierzesz, tak?
No bo mam właśnie problem
Myślę!
Kurwa, ile można myśleć?
jakby utrzymaniem wysokiej prędkości. Muszę bardzo, bardzo powoli.
No co? Nie, no za cztery sztuki, no.
No tak, tak, za koło.
No.
No to to jest za darmo.
No.
To wiesz, ile ja kupiłem dla kół?
Ale mam
Plus jeszcze Hot Race'a.
Ile? No ile?
Najdroższe koła w moim życiu to są.
No. Ale jakie czasy! Haha, jak idzie teraz! <laughs> No.
Nie mam. Nie wiedziałem, że tak rzadko trzeba lać, co nie?
E, tutaj sobie zerknąłem przez ramię. Siema, siema.
O, siemano.
Siemano, siemano.
Witam.
E, patrzyłem, bo gadaliśmy, z ciekawości pytałem na jakim silniku. Jeździsz na bagusowym, nie?
Tak, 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 tak.
Ustawieniu takim, nie? cztery dwa sześć osiem, bo ostatnio się zastanawiałem właśnie, czy jest M U S siedem cztery, czy, czy też daje radę na, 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 na sześć osiem.
Tak, jeżdżę. Daję radę bardzo dobrze, dzięki temu możesz pojechać na shortach.
I, cza-, i pobory prądu są też pewnie mniejsze trochę, nie?
Czyli za... Pobory prądu są niższe, oszczędzasz na wadze e, i daje radę.
No. Dużo plusów i daje radę. No dobra.
Tylko wiadomo, no jak są takie warunki jak dzisiaj, że model się trochę oblepia, trochę do, doładujesz tam boosta, to trzeba no, się pilnować, bo prądu może zabraknąć.
Okej.
Ale generalnie daje radę, no.
Widzę, dociążasz dosyć dupę tutaj na, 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 na tym.
No.
Co, skakała?
Eee, jest stabilniejsza w tej chwili. Też to ma związek z tym, że mam właśnie shorty, one są na maksa przesunięte do przodu i ten tył, no to nic nie ma w tym modelu, nie?
Okej.
Ustawiamy się na pozycjach, bardzo proszę.
No. A co to jest za, co to jest za podwozie, sorry?
Kolejny Zaleski, Jessica, Bartek, Gogacz, Zaleski Janek,
To jest S-Works S trzydzieści pięć T dwa E, ten najnowszy Travel.
Okej, jasno, okej, jasno.
Stankiewicz, Dimitri, Łukasz, Wiktor, Paweł,
Zadowolony jesteś? Fajnie lata?
Bardzo fajnie się
Elegancko.
Kacper, Bogdański, Aleksander.
prowadzi, polecam.
Super, dzięki, powodzenia. Trzymaj się.
Spoko, na razie.
trzydzieści sekund do startu.
Thirty seconds to start.
Poprzedni bieg, jedenaście osób widzę na serwisie.
Tomek, robisz coś?
Ja robię, kręcę.
A, kręcisz, kurczę, ja muszę iść serwisować.
A co potrzebujesz?
Twenty seconds to start.
Pchełka mi czterech kółek jak się szczytała. Jakbyś mógł mi zobaczyć, czy pchełka jest, trzyma się dobrze. Ona jest tu schowana cała.
Mogę. Mogę zobaczyć, dobrze.
Jakbym mógł cię prosić, to zerknij, jak ja też przekręcę jakąś drugą.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three.
Dobrze, okej, ja zaraz zobaczymy. Dobierzemy się do tego. No tak widzicie, nie? Nawet w jednej klasie jak, jak się leci, to, to jest co, to jest co robić. Zaraz się dobiorę.
Bartek, Jessica,
A ja też miałem problem z pchełką przed chwilą.
Łukasz, Wiktor, Paweł, Kacper, Aleksander.
Powiem wam, że też mi nie wczytała w Nitrusie. Zmieniłem pchełkę, zrobiłem próbnych tutaj parę przejazdów takich przez pętlę i no sczytuję, zobaczymy.
Nine, ten, eleven,
No naprawdę wiele, wiele detali tutaj ma wpływ na, tak powiem, wynik finalny. Dobra, zobaczmy sobie jak jadą, e, jak jadą teraz bagusy. E, grupa elektryków. Jesteśmy teraz na wyjściu na prostą, gdzie się osiąga największe prędkości. A tutaj widzicie, powiedzmy, tam sekcję, gdzie jest ta największa hopa. U góry na podejście pełna koncentracja.
nine minutes to go.
Jest to najszybsza grupa elektryków, która w tej chwili jedzie. A tutaj już widzicie Radosława. Na, a w tle banery naszych partnerów, sponsorów, Kyosho, Kyosho kropka p l, zapraszamy, R C Team, Race Stars, R C Trucks oraz F C Kit. Warto zaglądać, jak coś potrzebujecie, na strony naszych partnerów, bo oni wspierają nas, dlatego my wspieramy ich. Bardzo dziękujemy za to, za to wsparcie. Tak jak widzicie, frekwencja nawet dopisała, pogoda się bardzo poprawiła. Noc była taka, że naprawdę była tragedia, ale tutaj no paru e, garstka chłopaków z R C Park Poznań, przede wszystkim Grzegorz, Kaczor, Dawid. Jeszcze e, na pewno ktoś tam się dołączył, ale no tutaj zresztą w tym sezonie wielkie podziękowania ode mnie też osobiście dla, dla Grzesia, bo to, co Grzesiu tutaj dzisiaj, e, nie, tu, nie dzisiaj tylko, tylko przez cały sezon z tym torem e, jakby inwestuje e, czasu, energii w niego, to jest niesamowite.
Eight minutes to go. Position two minutes. Four, one, three, six, two, three, six, seven, three, six, four, three, six, nine, three, six, eight, three, six, zero, three, six, zero, two, six, eleven, two, six, ten, two, six, six, two.
E, Grzesiu, bardzo Ci dziękujemy. Także dzięki tym chłopakom, Tomek oczywiście, Foltyn w nocy czwartej rano też wodę zbierał i potem prace trwały dalej od szóstej rano czy od piątej, żeby zebrać wodę i doprowadzić tor do użytku. Potem reszta, dobrze, że y, dzisiaj wieje, wyszło słońce, wiaterek, wiatr jest bardzo ważny, on pozwala na lepsze przesuszanie tego toru. Dobra, idę z powrotem, zajrzę do tej pchełki Dawida i na pewno jeszcze później przejrzę, przejdę się Yy, przez padok i zajrzymy do innych zespołów, które do nas licznie przyjechały. Dziękujemy i zapraszamy.
Komunikujcie się trochę na górze, bo ja nie mogę tutaj prosić o udostępnienie.
Może, a może zajrzymy do sędziego jeszcze. Zobaczymy, czy nas nie, nie dostaniemy O P R. Że wjedziemy. Zajrzę do niego. Puknę tylko. Ha, tutaj jest pan sędzia. Dzień dobry, witamy misia. Dziękujemy za wsparcie. Zawsze zapraszamy. Misio czuwa nad tym, żeby wszystko przebiegało sprawnie, zgodnie z zasadami i w najlepszej zawsze atmosferze.
trzy minuty dwadzieścia. Zaleski i Jessica sześć okrążeń, Gogacz piąte, Wiktor pięć,
Dobra, wracam do nas.
Żeby wyczyścić to, nie?
Stankiewicz pięć.
Żeby tam nie było tłuszczu.
Teraz Gogacz szóste popełnił właśnie.
Biorę kluczyk i zajdę, zajrzę do tej pchełki Dawida.